Szanowni Państwo, w imieniu Dyrekcji Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej imienia Hieronima Łopacińskiego w Lublinie witam serdecznie na wernisażu wystawy Malarstwo i rysunek pani Elwiry Wasak. Jest to wystawa jubileuszowa zorganizowana z okazji 35. rocznicy pracy twórczej pani Elwiry. Cieszymy się bardzo, że to szczególne popołudnie, szczególne dla głównej bohaterki dzisiejszego spotkania, pani Elwira chciała zorganizować właśnie w murach Galerii Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej. Cieszymy się razem z panią Elwirą z tak licznej Państwa obecności i pozwólcie Państwo, że przywitam kilku oficjalnych gości. Witamy serdecznie panią Halinę Drozd, dyrektora Departamentu Kultury, Edukacji i Sportu Urzędu Marszałkowskiego w Lublinie. Mamy pana Michała Karabudę, dyrektora Wydziału Kultury Urzędu Miasta Lublin. Pana profesora Lechosława Lameńskiego. Pozwólcie Państwo, że przywitam również panią Krystynę Ruską-Przychodę, wiceprezesa Lubelskiego Oddziału Związku Polskich Artystów Plastyków. Żeby nie przedłużać tej części oficjalnej, bo wielu gości chce jeszcze dzisiaj zabrać głos, wiem, że nasi oficjalni goście mają dzisiaj nagrody, nagrody marszałka, nagrody prezydenta miasta Lublin, więc poproszę o wręczenie pierwszej z nagród panią dyrektor Halinę Drozd.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w imieniu Marszałka Województwa Lubelskiego Sławomira Sosnowskiego i swoim własnym. Szanowni Państwo, przypadła mi dzisiaj przyjemność z okazji zacnego jubileuszu 35-lecia pracy twórczej wręczenia nagrody finansowej, jaką Zarząd Województwa ufundował Pani Elwirze. Pani Elwiro, z ogromną przyjemnością proszę przyjąć nagrodę.
Dziękujemy bardzo pani dyrektor i zapraszam pana dyrektora Michała Karapudę.
Szacowna jubilatko, szanowni państwo, w imieniu pana prezydenta miasta Lublin Krzysztofa Żuka mam wielki zaszczyt przekazać nagrodę za osiągnięcia w dziedzinie twórczości artystycznej i upowszechniania kultury, która wiąże się także z nagrodą finansową, dla pani Elwiry Wasak z okazji jubileuszu 35-lecia pracy twórczej z podziękowaniem za bogaty dorobek artystyczny, społeczne zaangażowanie w upowszechnianie kultury plastycznej w naszym mieście oraz działalność na rzecz Okręgowego Lubelskiego Związku Polskich Artystów Plastyków i Polskiego Stowarzyszenia Nauczycieli Plastyków z siedzibą w Lublinie. Prezydent miasta Lublin, dr Krzysztof Żuk, Lublin, 17 września 2015 roku. Wszystkiego dobrego i kolejnych udanych, tak jak te prac, kolejnych jubileuszów. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy panie dyrektorze. Teraz, szanowni państwo, czas na nagrody branżowe. Zapraszam panią Krystynę Rudzką.
Pozwól, że w imieniu Związku Polskich Artystów Plastyków wręczę Ci ten dyplom, który podpisał nasz prezes Wojciech Mendzelewski. Przepraszam bardzo, niezbyt nie mógł dzisiaj przyjść, tak się złożyło. To twoi przyjaciel. Muszę dodać, że Elwira jest czujnym naszym członkiem, bardzo aktywnym. Gratuluję Ci.
Dziękujemy bardzo. Dotarły też do nas przedstawicielki Towarzystwa Przyjaciół Sztuk Pięknych w Lublinie. Zapraszam panią prezes Urszulę Uklejewską. I pani Maria Krysińska, jak mniemam.
Chciałam tylko złożyć na ręce naszej koleżanki Elwiry takie słowa. Towarzystwo Sztuk Pięknych w Lublinie składa na ręce koleżanki serdeczne gratulacje z okazji 35-lecia pracy twórczej, jak również 30-lecia aktywnego członkostwa w TBSP. Dziękując za dotychczasową współpracę, życzymy dalszych sukcesów w pracy twórczej oraz społecznej na rzecz upowszechnienia kultury plastycznej.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Gratulacje, gratulacje.
Szanowni Państwo, po oficjalnych nagrodach pora na parę słów o samej dzisiejszej jubilatce. A któż to lepiej powie niż profesor Lechosław Lameński, człowiek instytucja i znawca tematu. Panie profesorze.
Dziękuję bardzo. Jak się za chwilę przewrócę, to się nie zdziwcie Państwo, bo dokładnie wczoraj o tej samej godzinie otwierałem wystawę mego przyjaciela Henryka Federa w mojej rodzinnej Bydgoszczy. Ponieważ to był kolega, czy jest kolega ze szkolnej ławy i właśnie umiera, no to potem poszliśmy chlać. Piliśmy do białego rana. Rano wsiadłem w pociąg i właśnie zdążyłem do Państwa przyjechać, ale przyznam szczerze, ledwo żyję, tym bardziej, że w Lublinie jest gorąco, w Bydgoszczy było przyjemnie, chłodniej. Ale przechodząc do tematu. Panią Elwirę, tak się składa, gdzie ona jest? O tutaj. Znam od wielu lat, ale jeśli mam być szczery, to jest może moja ignorancja, nigdy jej nie kojarzyłem z malarstwem, że ona sama maluje. Ja ją widywałem zawsze na wernisażach, jak cicho, delikatnie przemykała przez salę, zawsze pogodnie uśmiechnięta, tak żeby nikomu nie nadepnąć na nogę, nieśmiała, spokojna, aż tu wreszcie parę miesięcy temu zaczepiła mnie i tak mnie kulturalnie poprosiła o napisanie wstępu do tego katalogu, że się zgodziłem. Przyszedłem do niej do domu i zacząłem oglądać obrazy oczywiście i przyznam szczerze, jestem pod wrażeniem tego, co zobaczyłem, a teraz tym bardziej, bo jednak jak się Państwo domyślacie, zupełnie inaczej się ogląda obraz wśród mebli, w mieszkaniu cudownym, ale nieprawdopodobnie zagroconym rozmaitymi dziełami sztuki. Kto z Państwa się przyjaźni z panią Elwirą, to wie, o czym ja mówię, jak to jej mieszkanie wygląda. A teraz jak zobaczyłem rozwieszone te obrazy na ścianach, to rzeczywiście jestem nimi zachwycony i gratuluję pani tych 35 lat i przede wszystkim konsekwencji w malowaniu. Znowu, kto panią Elwirę zna, ja jak mówię, dopiero tak naprawdę poznałem, to wie, że w niej są dwie natury malarki.
Jedna malarka, która maluje, nazwijmy to konwencjonalne, ale bardzo piękne pejzaże oraz martwe natury, zwłaszcza martwe natury kwiatowe, których nie pokazuje generalnie na wystawach. One są do innych może celów i to, co tutaj widzimy. A widzimy właściwie jakby dwie formacje. Po mojej lewej ręce te obrazy z cieniami postaci ludzkich, o których ja w katalogu napisałem, że dla mnie jest to malarstwo plakatowe, malarstwo, które działa właśnie jak plakat, stąd ta nazwa. To znaczy, jeżeli bym jechał samochodem, to łatwo zapamiętam taki obraz, bo on wpada mi w oko i to oko rejestruje prosty kształt oraz spójną, jednolitą gamę kolorystyczną. Dopiero potem możemy się bawić w interpretację, co artystka nam chciała powiedzieć, czy za tym jest jeszcze jakaś ukryta treść. W każdym razie one są bardzo spójne, bardzo interesujące, ale takie wyciszone. Natomiast o wiele barwniejsze, jak widzicie Państwo, są tutaj te koła, które mają znowu związek ze światem organicznym, z geometrią. Widać właściwie fantazję artystki, która w tym malutkim mieszkaniu siada i zanurza się w świat własnej fantazji. I mam nadzieję, że tej fantazji pani Elwirze nie zabraknie do następnych 35 lat, a ja już wtedy za grobu będę jej kibicował i życzył wszystkiego najlepszego. Gratuluję pani Elwiro.
Dziękujemy, panie profesorze. A teraz czas na głos młodszego pokolenia, które również chce powiedzieć parę słów o malarstwie pani Elwiry. Oddaję głos panu Łukaszowi Wiąckowi.
Dziękuję. Cóż ja mam powiedzieć po tak wspaniałym przedmówcy? Pani Elwiro, przede wszystkim ja również bardzo gratuluję Pani 35-lecia pracy twórczej. Ja jako galernik Związkowej Galerii Art mam przyjemność nie tylko prezentowania szerszemu gronu odbiorców na co dzień tych wspaniałych płócien i wszystkich Państwa zapraszam, bo tutaj możemy zauważyć te prace, które powstają od lat 90., czyli postacie, obrazy figuratywne, ale sam byłem niezmiernie zaskoczony, Pani Elwiro, tymi pracami po roku 2000, czyli tymi inspiracjami fangorowskimi, czyli kołami, które przechodzą w tych barwach, ale w zupełnie innej konwencji, prawda? Moje serce bardzo zbliżyło się ku tym obrazom w kształtach rozetowych, czyli tych nawiązaniach do tradycyjnych witraży. <clears throat> Ale w nich jest coś niezwykłego, ponieważ z jednej strony wyglądają na tradycyjne witraże, z drugiej strony możemy w nich doszukać się szlifu diamentowego, prawda, które większość kobiet przecież nosi. Więc to malarstwo, proszę Państwa, nie jest jednostajne. Ono cały czas się rozwija i zarówno cykle figuratywne, jak i cykle rozetowe z każdym kolejnym dniem się rozwijają. Na niektórych płótnach możemy widzieć, że pani Elwira zaczyna nawet łączyć te dwa tematy.